Witam Was bardzo serdecznie. Już jutro pierwszego czerwca, Dzień Dziecka, ale też olbrzymi wysyp nowości od Lego. Dlatego przygotowałem dla Was listę dziesięciu najlepszych i najgorszych zestawów, które właśnie o, jutro wyjdą i pojawią się na półkach sklepowych. I oczywiście jest to tylko moja opinia, Wy możecie mieć inne zdania na temat jakiegoś zestawu. W tym odcinku zobaczycie zestawy, które uważam za najlepsze z tych, które wychodzą, a w kolejnym najgorsze. Także zaczynajmy od miejsca dziesiątego. Na tym miejscu dałem Creepera z Minecraft, a jakbym miał wybrać jeden zestaw z Minecrafta, który uważam, że jest najlepszy po prostu z tej fali, to wybrałbym właśnie Creepera, chociaż tutaj większość składania to tak naprawdę robienie mozaiki, więc dla fanów <laughs> mozaiki fajny zestaw, dla fanów Minecrafta uważam, że też fajny zestaw. Fajne jest też to, że dodali e, świnię, właśnie, która była tak naprawdę początkiem Creepera. Zestaw kosztuje sto siedemdziesiąt pięć złotych. Miejsce dziewiąte zajmują wesołe roślinki. No całkiem śmieszny zestaw, jak za niecałą stówkę jest okej. Co więcej mogę o nim powiedzieć? Chyba nic, po prostu takie fajne doniczki, jakieś roślinki. Jest okej, mówię Wam. Miejsce ósme zajmuje nowy dworzec Lego City. No co mogę powiedzieć? Konstrukcja nawet fajna, taka modernistyczna, jednocześnie, no, jednocześnie modernistyczna, a z drugiej strony zrobiona taka trochę na staro. I fajne figurki, fajny zestaw, czterysta złotych będzie kosztował. A miejsce siódme zajmuje maraton filmowy Przyjaciółek z serii Lego Friends. Mega fajny zestaw, mega mi się podoba. Fajne jest to, że jest świecący klocek i tak naprawdę coś się na tym białym tle wyświetla. Mamy też maszynę do popcornu, no fajny zestaw, no naprawdę jak za swoją cenę jest w porządku i naprawdę okej. Miejsce szóste zajmuje również zestaw z Lego Friends, zielona kawiarnia i kwiaciarnia. Mega ładny budynek, bardzo mi się podoba tramwaj, który został dodany do tego zestawu. Po prostu gdybym był dziewczyną, to bym na pewno kupił ten zestaw. Kosztuje czterysta złotych. Połowa zestawu już za nami, przechodzimy do e, ciężarówki z laboratorium odkrywczej. Ja, no jak, jakaś tak, mega ciężka nazwa, ale co mogę o zestawie powiedzieć? Naprawdę mega ładnie ten pojazd wygląda. Miejsce czwarte zajmuje zestaw już trochę zapomnianej serii, czyli Simpsonowie. No i co mogę powiedzieć? Projektanci zrobili świetną robotę i naprawdę dobrze wygląda budynek, jak i pojazd, jak i ten szyld cały, no przepiękny zestaw. Podium otwiera Book Nook z Sherlocka Holmesa. Przepiękny zestaw. Dobrze wygląda zarówno jak jest złożony, jak i jest rozłożony. No po prostu kamienice wyglądają kozacko i Szkoda, że nie ma jakiegoś innego zestawu jeszcze z tej serii, bo naprawdę miałby potencjał. Miejsce drugie zajmuje maszyna z minifigurkami. Zestaw znalazł się tutaj przede wszystkim przez minifigurki, których dostajemy aż szesnaście i które po prostu są przepiękne. Mamy piratów, mamy projektanta Ideas, mamy wikingów, mamy kosmonautów, no po prostu wszystko, co człowiek może sobie wymarzyć, tylko zestaw będzie kosztować siedemset pięćdziesiąt złotych. I finalnie miejsce pierwsze. Privet Drive, wizyta ciotki Margie, Marge, jakoś tak. No zestaw po prostu jest przepiękny i nic innego nie mogło być na miejscu pierwszym, jak nie ten zestaw. Jest mega fajnie zrobiony w środku, tak samo fajnie jest zrobiony na zewnątrz. Mamy w ogóle nadmuchaną figurkę. Yy, szkoda, że nie dostaliśmy zgredka. No po prostu zakochałem się w tym zestawie. czterysta złotych będzie kosztował. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą listę zestawów, jeżeli chodzi o dziesięć najlepszych zestawów, które moim zdaniem wychodzą w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czekajcie na odcinek z najgorszymi, jest też kilka zestawów, które mi się nie podobają. To tyle na dzisiaj. Bez zbędnego przedłużania zakończmy ten odcinek.